Uczony i przewoźnik, bajka ze Środkowego Wschodu. Rzeka była tak szeroka, że nie było mostu, który by ją objął. To też na jej brzegu osiedlił się przewoźnik, który przeprawiał podróżnych za kilka nędznych miedziaków. Zdarzyło się kiedyś, że pewien wielki uczony z bagażem ksiąg i słowników musiał skorzystać z jego usług. Kiedy wsiadali do łodzi, przewoźnik go pozdrowił i zaczął z nim rozmawiać o tym i o owym. Uczony spostrzegł, że przewoźnik miał niewielką wiedzę i niezbyt dobrze radził sobie z gramatyką. Powiedz mi, przyjacielu, zapytał go, czy chodziłeś kiedykolwiek do szkoły? Nie, odpowiedział przewoźnik, nie przestając wiosłować. Mm, straciłeś zatem, przyjacielu, połowę swego życia. Zraniło to przewoźnika, ale zachował milczenie. Gdy łódź znalazła się na środku rzeki, wywrócił ją gwałtowny prąd i obaj mężczyźni wpadli do wody w znacznej od siebie odległości. Przewoźnik zobaczył, że uczony walczy i rzuca się gwałtownie, żeby nie utonąć. Zakrzyknął tylko do niego. Panie, czy nauczyłeś się pływać? Nie, odkrzyknął uczony, nie przestając się szamotać. Straciłeś zatem, przyjacielu, całe swoje życie. No cóż, ludzie niewykształceni często spotykają się z drwiną i pogardą ludzi wykształconych. Tą bajką ludzie niewykształceni rewanżują się im, bo przecież pewnych rzeczy nie sposób nauczyć się w szkole. Czego nie można nauczyć się w szkole? To zadanie dla Was na ten tydzień.